Witōm wszyskich maszkeciŏrzy na kanale ZarPanZur. Dzisiej chciołbych wōm pokŏzać, jak zrobić przepyszny, tradycyjny smalec. Bydziecie potrzebować ino troszka składnikōw, no i ôczywiście włożyć troszka z czasu i serca. Z takim ôgōrasym na takim chlebie to prawdziwŏ eksplozja smaku. Idymy! Jak zwykle szczegółowŏ lista składnikōw podaja wōm na dole w ôpisie pod filmym, a bydziecie potrzebować słonina, cebula, ôczywiście czochol, troszka soli i majeranek. Jŏ do smalcu jabka niy dodaja, bo chciołbych mu przedłużyć czas przydatności do spożycia, no ale tak żeście widzieli, czochol tyż niy kożdy daje. Zaczynōmy ôd krojynia słoniny. Tu, żeby zrobić tyn smalec, naprŏwdã niy musicie mieć żŏdnych zdolności kulinarnych. Ważne, żeby ino rōwno ciōńć. A czymu? Jak zrobicie rōżne skwarki, małe i duże, to potym przi wysmażaniu te małe szybcij wōm sie mogōm spolić. Także tu troszka musicie sie przyłożyć, ale dla chcącego nic trudnego. Słonina krojymy mniyj wiyncyj w takõ cyntymetrowõ kostka. Powiym wōm, że nojgorszŏ robota przi zrobiyniu tego smalcu je pokrojynie tyj słoniny, no i cebuli, a reszta idzie jak z płatka. Sama sie robi, idzie powiedzieć. Bierymy sie teroz za cebula. Cebula krojymy na pōł. Cebuli niy chca kroić za drobno, żeby ôna mi sie niy spoliła. Zrobiymy teroz take podłużne, take piōrka, mniyj wiyncyj 3-4 milimetry grube. Chodzi mi ô to, żeby cały tyn smak, żeby woda z cebuli ôdparowała, cały tyn smak zostoł w tym smalcu. Tu tyż trzeba sie postarać, żeby wszyske kōnski były rōwne. Chodzi ô to, tak jak w tych skwarkach, że mniejsze sie szybcij przysmażōm, spolōm. No i potym smalec ôczywiście może być niesmaczny. Do zimnego rondelka nojlepij, żeby bōł troszka wyższy, wrzucōmy teroz nasza słonina i na małym ôgniu cały czas, ale tam ôd czasu do czasu mieszajōnc, żeby wszyske miały takõ samõ barwa, roztapiōmy jōm. Tu widzicie, że puściła już ôna fet, już pływŏ w tym tuszczu. Te skwarki majōm takõ kōnsystencyjõ teroz żelkōw. No, prōbowołech w smaku, sōm troszka inne. <laughs> Jak słonina zacznie zmiyniać troszka swōj kolor, możymy dorzucić teroz czochol do środka.
Dalij niy zapōminōmy teroz ô miyszaniu. No i ôd czasu do czasu wyciōngcie te głōwki czosnku, zobaczcie, jak ône sōm daleko. Czosnek jak sie spoli, je gorzki, no i może być bardzo niymiły w smaku. Zobaczcie, tu nasz czosnek dostoł już takigo złotawego koloru. Ôn je teroz miynciutki, możecie go wyciōngnōńć i ôdstawić na bok. Ząbki czosnku mōmy już wyciōngniynte. Jak widzicie, słonina tyż już zmiyniŏ swōj kolor, taki zrobi sie złocisto. Na szczynście żŏdno skwarka niy je jeszcze czŏrno i niy połōmie nōm potym zymbōw. Jak już dostanie takigo koloru, możecie przerzucić te skwarki do jakigoś naczynia, kaj bydziecie trzymać potym smalec. Do tłuszczu wciepujymy teroz cebula. Cebula musimy troszka porozdzielać, żeby nōm sie niy usmażyły całe take plastry tyj cebuli, żeby to sie nōm niy posklejało. Tu musicie uważać. Woda w tyj cebuli spowoduje, że sie dźwignie trocha piana. Jak bydziecie naczynie mieli za małe, za niskie, no to może wōm to troszka wykipieć. Tak samo jak ze skwarkami, tu musicie tyż zwrócić uwaga, żeby to cały czas mieszać. Widzicie, że cebulka tyż robi sie złotawo, zmiyniŏ swōj kolor. Także jak już bydzie mniyj wiyncyj takij złotyj barwy, możecie wyłōnczyć palnik, no i dodać majeranku. W dłōniach rozcierōmy teroz majeranek, wciepujymy do środka. No i tu takŏ uwaga, jakbyście chcieli już posolić tyn smalec, niy mŏ to nojwiynkszego sensu. Sōl bardzo sie źle rozpuszczŏ w tłuszczu, abo praktycznie wcale, wszystko ôpadnie ino na dno, nic z tego niy bydzie. Jak już cebula dostała fajnego koloru, takigo złotawego, przerzucōmy jōm teroz do naszego naczynia. Mimo że tyn palnik je wyłōnczōny, jak widzicie, ta cebula sie dalij smaży i dopōki tyn tłuszcz bydzie gorōncy, to ôna dalij sie smażyć bydzie, ale po wrzuceniu do tych skwarek, które już były chłodne, to już przestało to sie smażyć. A teroz bierymy sie za nasz czosnek. Ô nim niy możymy zapōmnieć. Ząbki czosnku sōm teroz miynciutkie, możymy je teroz rozgnieść. Jŏ tu pōmoga sobie jeszcze nożym, żeby je jak najdrobnij te kawałki poszatkować.
Po wrzuceniu czocholu wszystko musimy starannie wymieszać, żeby nam się to rozprowadziło, ten smak po całym tłuszczu. Teraz smalec możemy odstawić kajś na bok. Nie stawiam go do lodówki, żeby on nie zaczął nam stygnąć od zewnątrz. Widzicie, on tu stał teraz w temperaturze pokojowej przy uchylonym oknie. On jeszcze jest cały płynny. Teraz właśnie jest czas, żeby ten smalec dosolić. Posolić albo jak ktoś lubi, dodać pieprzu. Wtedy pieprz się nie spali, a sól rozprowadzi się po całym smalcu. No i to chyba wszystko. To co, zapraszam was na degustacja. Jak to na Śląsku gadają, idziemy teraz na sznita chleba z tłustym. A tak nasz gotowy produkt prezentuje się dnia następnego. Jest troszka jeszcze za miękki, no ale za ciepło miałem w kuchni, nic nie mogę zrobić, do lodówki go nie chciałem wsadzać. Zobaczcie, przez to, że my go wymieszali pora razy, jak zaczął tężeć, wszystkie skwarki są rozprowadzone na całym smalcu, nie trzeba dubać na same dno, jak to zawsze niektórzy robią, i tam łowić tych skwarek. Zobaczcie, skwareczki są delikatnie chrupiące z zewnątrz, mięciutkie w środku, także każdy, nawet jak ma braki w uzębieniu albo sztuczny gibis, do se z tym smalcem rady. Po usmażeniu cebulka zrobiła się bardzo słodko w smaku, bardzo tako mięciutko, smarowno prawie. A co do słodkiego pasuje? Oczywiście coś kwaśnego. No to bierzemy kiszonego ogóra, wciepujemy na górę. Do zwolenników magii pokropiłbym to troszeczkę magą. Dodał pieprzu i voilà. No taka kolacja też się nie je na co dzień. Powiem wam, że to tak pachnie, że już nie umiem się doczekać tego pierwszego gryza. Zobaczcie, jak to wygląda. Dawaj, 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 dawaj. Powiem wam, bajka, bajka. Jŏ daja palec w gōra, myślã, że wōm sie tyż podoboł film i możecie dać palec w gōra. Proszã wŏs tyż ô subskrypcja. Dzielcie sie linkami ze znajōmymi z filmōw z mojigo kanału. No i co, do nastympnego dania. Pozdrawiōm!